W Polsce niestety nie ma zbyt wielu miejsc, w których miłośnicy czterech kółek mogliby zaczerpnąć wiedzy z historii motoryzacji. Dlatego zaplanowaliśmy w drodze powrotnej zatrzymać się jeszcze w jednym ciekawym miejscu. Każdy fan Audi chociaż raz w życiu powinien odwiedzić muzeum marki w niemieckim Ingolstadt. Kupujemy bilety po 2 euro na osobę i rozpoczynamy powrót do przeszłości od trzeciego poziomu. Na samym początku zaskoczyła mnie ruchoma ekspozycja aut, która działa na zasadzie windy paciorkowej i przechodzi przez 4 kondygnacje. Mało kto zapewne wie, że Auto Union to spółka z ograniczoną odpowiedzialnością powstała w 1932 roku przez połączenie czterech niemieckich producentów samochodów: Audi, DKW, Horch i Wanderer. To stąd wzięło się logo, które używane jest do dziś przez Audi. Początkowo siedziba znajdowała się w Düsseldorfie, z czasem została przeniesiona do Ingolstadt. Dalej produkowano samochody pod markami firm wchodzących do zrzeszenia. Firma Wanderer w 1892 roku rozpoczęła masową produkcję rowerów o kołach równej wielkości. W 1902 roku rozpoczęto budowę motocykli, a w 1903 automobili. W latach 1902-29 robili własne silniki jedno- i dwucylindrowe. Firma zasłynęła z jakości i nowatorskich konstrukcji. DKW NZ 350 z 1939 roku posiadał silnik jednocylindrowy dwusuwowy, moc 11,5 konia mechanicznego, prędkość maksymalna 105 km na godzinę, spalanie 3,5 litra na 100 km. Ówczesna jego cena to 875 Reichsmarek.
Horch 10 z 1903 roku o mocy 12 koni mechanicznych, prędkości maksymalnej 50 km na godzinę, jego ówczesna cena to 7200 marek. Wyprodukowano 40 sztuk. Audi 14, limuzyna z 1913 roku o mocy 35 koni mechanicznych, prędkości maksymalnej 80 km na godzinę, spalała 16 litrów na 100 km, produkowana do 1925 roku. Wanderer W40, kabriolet z 1936 roku, posiada silnik sześciocylindrowy o mocy 40 koni mechanicznych, pojemności prawie 2 litrów, prędkość maksymalna to 100 km na godzinę, spalanie 13 litrów na 100 km, cena 5350 Reichsmarek. Wyprodukowano 4075 sztuk. DKW F5, dwuosobowy kabriolet z 1937 roku. Posiada dwucylindrowy silnik o mocy 20 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna to 90 km na godzinę. Spalanie 7 litrów na 100 km, a cena 3250 Reichsmarek. Wyprodukowano 3085 sztuk. Wanderer W25K Roadster z 1938 roku. Posiada sześciocylindrowy silnik o mocy 85 koni mechanicznych, pojemności 1950 cm3, prędkość maksymalna to 145 km na godzinę, spalanie 20 litrów na 100 km. Cena 7950 Reichsmarek. Wyprodukowano 259 sztuk. Audi 920, limuzyna z 1939 roku. Posiada silnik sześciocylindrowy o mocy 75 koni mechanicznych. Pojemność 3200 cm3. Prędkość maksymalna 130 km na godzinę. Spalanie 16 litrów na 100 km. Cena 7600 Reichsmarek. Wyprodukowano 1281 sztuk. W pewnym momencie zostałem uświadomiony przez strażnika, że modeli nie wolno dotykać.
Horch 855 z 1939 roku. Posiada ośmiocylindrowy silnik o pojemności 4,9 litra. Cena 25 tysięcy Reichsmarek. Horch 853, sportowy kabriolet z 1937 roku o mocy 100 koni mechanicznych, prędkości maksymalnej 135 km na godzinę. Jego cena to 14 900 Reichsmarek. Wyprodukowano 619 sztuk. W okresie II wojny światowej każda niemiecka fabryka musiała wspomagać wysiłek wojenny. Z tego okresu muzeum prezentuje Horcha 901 typ 40 z 1941 roku. Posiada on ośmiocylindrowy silnik o pojemności prawie 4 litrów, prędkości maksymalnej 90 km na godzinę, spalał 25 litrów na 100 km i posiadał masę własną 2700 kg. Wyprodukowano 15 169 sztuk. Po obejrzeniu cennych gablot w szklanych gablotach w skali 1:1, czas na sportowe pojazdy sprzed wojny. Auto Union typ C z 1937 roku. Powstał przy współpracy z Ferdynandem Porsche. Wyścigówka była testowana na autostradzie pod Frankfurtem. Auto osiągnęło 404 km na godzinę, po czym nagły podmuch wiatru doprowadził do wypadku. Bolid koziołkował i rozleciał się na strzępy, a kierowca zginął na miejscu. Prezentowany egzemplarz jest wierną kopią tamtego modelu. Obok stoi ten sam model z innym nadwoziem. Po złych doświadczeniach z lat ubiegłych w 1938 roku weszły w życie nowe przepisy, według których minimalna masa samochodu musiała wynosić 850 kg, a pojemność doładowanych silników została ograniczona do 3 litrów. Wówczas powstał Auto Union typ C i D z 1939 roku. Posiadał silnik 16-cylindrowy o mocy 520 koni mechanicznych, pojemności 6 litrów i prędkości maksymalnej 250 km na godzinę. Wyprodukowano tylko jedną sztukę.
Motocykle DKW SS 350 i US 250 z 1939 roku. Pierwszy posiada moc 32 koni mechanicznych, a drugi 35 koni mechanicznych. Pojemność odpowiednio to 350 i 250 cm3. W sumie wyprodukowano pierwszego 30 sztuk, drugiego tylko 3 sztuki. Na zakończenie zwiedzania trzeciego poziomu świetlna tablica z nazwami firm motoryzacyjnych, które zakończyły działalność w wyniku wielkiego kryzysu w Niemczech, a przyczynił się m.in. do powstania zrzeszenia Auto Union. Zjeżdżamy na poziom drugi. Teraz podróż w przeszłości rozpoczynamy na roku powstania Republiki Federalnej Niemiec. Tu czeka na mnie mój prywatny przewodnik, a za nim samochód DKW 3.6 klasy specjalnej kabriolet z 1953 roku. DKW RT 350S z bocznym wózkiem z 1956 roku. Posiada silnik dwucylindrowy o mocy 18 koni mechanicznych, pojemności 348 cm3, prędkość maksymalna 120 km na godzinę, spalanie 3,8 litra na 100 km. Cena 2250 Deutschmark. Wyprodukowano 5000 sztuk. Auto Union 1000 S Coupe z 1961 roku. Kosztował 6700 marek. Powstało 46 tysięcy egzemplarzy. Horch 830 BL z 1953 roku. Ostatnia duża limuzyna Horcha. Z tym samochodem wiąże się ciekawa historia. Zbudowany ręcznie jako jednorazowy okaz, został zakupiony przez amerykańskiego żołnierza stacjonującego w Niemczech, który później zabrał go do Stanów. Porzucony, gdy awarii uległa skrzynia biegów. Od kruszarek uratował model entuzjasta samochodów z Teksasu. Skontaktował się z różnymi muzeami w Niemczech, ale o samochodzie nikt nic nie wiedział, więc czekał bidulek na swój czas na farmie w Teksasie z innymi znajdami. Dopiero właściciele firmy Auto Tradition rozpoznali w nim Horcha 830 BL, którego miejsce pobytu od dziesięcioleci było zagadką. I tak auto w 2008 roku powróciło do Ingolstadt.
Auto Union 1000 SP Roadster z 1965 roku. Posiada trzycylindrowy silnik o mocy 55 koni mechanicznych pojemności 1 litra, rozwijał 140 km na godzinę, spalał 10,5 litra na 100 km, kosztował 10 750 Deutschmarek. Wyprodukowano 6640 sztuk. Audi 72, limuzyna z 1965 roku. Posiada czterocylindrowy silnik o mocy 72 koni mechanicznych, pojemności 1685 cm3. Rozwijała maksymalnie 148 km na godzinę i spalała 10,5 litra na 100 km. Cena to 7700 Deutschmarek. Wyprodukowano 81 734 sztuki. Audi 100, limuzyna z 1969 roku. Posiada czterocylindrowy silnik o mocy 80 koni mechanicznych, pojemności 1760 cm3. Prędkość maksymalna 156 km na godzinę i spalała 12 litrów. Ówczesna cena 8900 Deutschmarek. Wyprodukowano 827 474 sztuki w latach 1968-76. Audi 80, limuzyna z 1974 roku o mocy 55 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna to 145 km na godzinę. Ówczesna cena 9070 Deutschmarek. Wyprodukowano 1 003 619 sztuk. Audi Sport Quattro Coupé z 1984 roku. Posiadało silnik o mocy 306 koni mechanicznych i pojemności 2,1 litra. Rozwijało maksymalną prędkość 250 km na godzinę. Auto kosztowało 203 850 ówczesnych Deutschmarek.
W latach 60. Auto Union zaryzykowało inwestycje w zupełnie nowe technologie. Życie pokazało, że warto było. Po prostu niemiecka perfekcja.
Audi Sport Quattro S1 z 1987 roku. Posiada pięciocylindrowy silnik z lekkich medali z turbodoładowaniem o mocy 598 koni mechanicznych. Jego masa to 1000 kg. Audi 90 Quattro IMSA GTO z 1989 roku. Typowe auto wyścigowe. Posiada silnik pięciocylindrowy, czterozaworowy o mocy 720 koni mechanicznych i pojemności 2,2 litra. Wyprodukowano tylko 6 sztuk. Audi Space Fram z 1993 roku. Posiada dwunastocylindrowy silnik o mocy 354 koni mechanicznych. Pojemność silnika to 4,8 litra. Prędkość maksymalna 250 km na godzinę. Auta ciągle jadą w górę, my natomiast wchodzimy na pierwszy poziom, gdzie eksponowane są pojazdy powstałe we współpracy z innymi firmami. Silnik Wankla z obrotowym tłokiem był jedną z nowinek technicznych, którą po II wojnie światowej udało się przenieść poza rozważania teoretycznie, a w końcu umieścić w autach produkowanych seryjnie. Wynalazkiem niemieckiego konstruktora zainteresowało się m.in. NSU, Mazda, Citroen i Łada. NSU Spider w 1963 roku pokazano na wystawie we Frankfurcie. Był to pierwszy produkowany samochód z silnikiem, w którym tłok wykonywał ruch obrotowy, a nie posuwisto-zwrotny.
Kabriolet posiada silnik z tłokiem obrotowym o pojemności pół litra, mocy maksymalnej 51 koni mechanicznych i rozwijał maksymalnie 148 km na godzinę. Mazda Cosmo Sport 101S z 1967 roku posiada silnik o pojemności 2 razy pół litra, mocy 110 koni mechanicznych i rozwija prędkość maksymalną 185 km na godzinę. A teraz mój prywatny przewodnik opowie o aucie roku 1967.
NSU RO80 posiada dwa silniki o pojemności 750 cm3, mocy 150 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna to 210 km na godzinę. Spala 12 litrów na 100. Cena w roku 1975 wynosiła 21 520 Deutsche Mark. Produkowany w latach 1967-1977.
Niestety, z czasem okazało się, że silniki Wankla wymagają jeszcze dopracowania, a w niektórych przypadkach zużywają się tak szybko, że trzeba było je wymieniać kilka razy, co zrujnowało reputację i finanse firmy. NSU do tego czasu wchłonął do swojego imperium Volkswagen. Ital Design Namir z 2009 roku. Eksperymentalne auto sportowe o agresywnej konstrukcji i podwoziu z włókna węglowego. Hybrydowy układ przeniesienia napędu przejmuje silnik obrotowy i 4 silniki elektryczne. Pozwala to osiągnąć 100 km na godzinę w 3,5 sekundy. Auto posiada silnik spalinowy o pojemności 814 cm3 i mocy 370 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna to 300 km, masa własna 815 kg, a spala 2,5 litra na 100 km. Audi A1 e-tron z 2012 roku posiada silnik spalinowy o mocy 20 koni mechanicznych oraz elektryczny o mocy 61 koni mechanicznych.
Auto z napędem elektrycznym i jednostką spalinową pełniącą rolę urządzenia zwiększającego zasięg samochodu jest odpowiedzią producenta z Ingolstadtu na trwający boom na pojazdy elektryczne. A1 jest hybrydą. Można go ładować ze zwykłego gniazdka 230 V lub podczas jazdy rolę generatora pełni silnik Wankla. Z chwilą pokonania przez auto 50 km ma się rozpocząć napędzanie z generatora, wyłącznie na zasilaniu elektrycznym. Pozwoli to temu miejskiemu samochodowi przejechać kolejne 200 km.
Audi Sport North America to tytuł używany przez producenta samochodów Audi do wyścigów aut sportowych w amerykańskiej serii Le Mans oraz 24-godzinnej jeździe. Na zakończenie zupełnie zaskakująca współpraca. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to serdecznie dziękuję za poświęconą mi uwagę i już się pożegnam. Przed wyjazdem z Ingolstadt na parkingu przed marketem zauważyliśmy takie oto cacko. Audi R8.